Zadbać o siebie można na różne sposoby. Ten sposób, żeby zadbać o zdrowy uśmiech, o piękny uśmiech, jest wyjątkowo dobry, ponieważ w codziennym życiu dodaje nam to pewności siebie, radości. Jeśli chcecie zrobić coś dla siebie, zróbcie ten krok i w tym miejscu. Po wielu miesiącach, a nawet latach poszukiwań trafiłam do mm, wspaniałego miejsca, yy, do gabinetu i miejsca, które zaoferowało mi niezwykłą rzecz, a mianowicie odmianę mojego uśmiechu. Yy, To bardzo jest istotne dla każdego człowieka, dla kobiety w szczególności. Tutaj zostałam potraktowana niezwykle indywidualnie. Praca, którą pan doktor włożył w to, żeby przywrócić mi piękny uśmiech, była bardzo długotrwała, ale znakomicie to udało się. Jestem szczęśliwa, zadowolona. Moje życie jest fajniejsze po prostu. Jestem pewna siebie, spokojnie się uśmiecham. Dostałam tutaj niezwykle dobrą opiekę i pracę, i jakość na najwyższym poziomie. Serdecznie polecam wszystkim dokonanie takiej metamorfozy.